Interesuje Cię zdrowie i techniki naturalnego odzyskiwania i utrzymywania zdrowia? Wtedy może Cię też zainteresować moja książka o reiki, naturalnej formie uzdrawiania, której każdy może się nauczyć. Zapraszam do oglądania. Więc to jest moja książka Reiki Odkryj moc zdrowia. I teraz przedstawię Ci jej spis treści. Rozdział pierwszy jest o tym, czym jest energia, różne jej koncepcje. I w podrozdziałach dowiesz się, czym jest ogólnie energia, czym jest siła życiowa, czym jest reiki, chi, prana, mana, magnetyzm zwierzęcy. Na końcu każdego rozdziału znajdziesz podsumowanie. W rozdziale drugim jest już wprowadzenie do wiedzy o energii i terapii reiki. Dowiesz się, czym jest energia reiki, a czym jest terapia reiki. Czym nie jest reiki, do czego służy energia reiki, a do czego nie służy energia reiki. Ponadto, czym się różni terapia reiki od innych form bioenergoterapii. Jest to bardzo ważne, bo są różne rodzaje bioenergoterapii, no i są diametralne różnice pomiędzy nimi. Następnie dowiesz się, jak wygląda sytuacja reiki na świecie, poznasz badania naukowe związane z działaniem terapii reiki. Ja byłam pierwszą osobą, która pisała o takich badaniach w języku polskim. Dowiesz się, jak wygląda reiki w szpitalach, czym jest ideogram reiki, jak go interpretować. Poznasz sytuację reiki w Polsce. Dowiesz się też, jaka jest opinia arcybiskupa Pylaka o medycynie naturalnej i bioenergoterapii. No i masz znowuż podsumowanie. Następnie jest rozdział trzeci, gdzie dowiesz się, jak wyglądają, jak mogą wyglądać różnego rodzaju szkolenia reiki, jak to wyglądało wcześniej i kiedyś, i teraz. Dowiesz się też, dlaczego warto zajmować się terapią reiki, jakie są stopnie i kursy reiki, jak wyglądało nauczanie dawniej i obecnie, wielki mistrz reiki, czy rzeczywiście jest taki wielki, jaką wiedzę i umiejętności uzyskasz dzięki kolejnym stopniom reiki, dla kogo są kursy reiki i co wybrać, kursy osobiste czy na odległość, a może lepsze są indywidualne czy zbiorowe. Jak długo mogą trwać kursy reiki? Po jakim czasie możesz odbyć kurs kolejnego stopnia reiki? Dowiesz się, jakie są programy kursów reiki, możesz sobie porównać czyjeś programy i moje programy, co to są inicjacje, oczyszczanie po inicjacjach, jak wybrać dobrego nauczyciela reiki czy uzdrowiciela reiki. W rozdziale czwartym poznasz ważne osoby w historii reiki, jak reiki przybyło do świata zachodniego. Dowiesz się, jak wyglądało reiki w najdawniejszych czasach, poznasz krótką historię Mikao Usui, dowiesz się, jak reiki przybyło do świata zachodniego. W rozdziale piątym poznasz zasady reiki. Jest to bardzo ważne, bo one są podstawą zdrowia zarówno emocjonalnego, jak i fizycznego. Dowiesz się, dlaczego do systemu reiki zostały wprowadzone specjalne zasady i poznasz je, ich znaczenie oraz jak je wprowadzać w życie, co się dzieje, kiedy ich brakuje. I to są właśnie dziś nie złość się, właśnie dziś nie martw się, negatywne emocje, czy należy się ich bać, właśnie dziś pracuj wytrwale, właśnie dziś szanuj, właśnie dziś bądź wdzięczny i poznasz też znaczenie zasady wymiany energii. Następnie masz rozdział szósty, który mówi o systemie energetycznym człowieka. I dowiesz się tu różnych rzeczy ważnych dla diagnostyki i dobierania zabiegu, o aurze, czakrach i meridianach. Następny rozdział, rozdział siódmy, mówi o oczyszczaniu z negatywnych energii i energetyzowaniu za pomocą reiki. Dowiesz się, jak, przygotow- jak wygląda przygotowanie do wykonywania zabiegów reiki, przesyłania energii reiki, jak się zakańcza przesyłanie reiki, jak wygląda i po co jest oczyszczanie i energetyzowanie za pomocą energii reiki pożywienia i napojów, rzeczy i kryształów, pomieszczeń, talizmanów i amuletów oraz jak robić uzdrawianie reiki dla roślin i zwierząt. W rozdziale ósmym poznasz wprowadzenie do wykonywania zabiegów terapii reiki na ludziach. Dowiesz się, jakie jest B H P wykonywania tych zabiegów, diagnostykę i technikę dobierania zabiegów do dolegliwości, procedurę wykonania zabiegu pełnego krok po kroku oraz typowy zabieg reiki, inne zabiegi związane z reiki, jest ich bardzo dużo. Ja na swoich kursach uczę około trzydziestu, na większości kursach poznasz tylko od jednego do trzech. W rozdziale, w rozdziale dziewiątym poznasz zabiegi na innych ludziach, wstęp do zabiegów na innych ludziach, procedurę wykonywania zabiegu pełnego, zabieg reiki na innych ludziach, pozycję dłoni, dobieranie zabiegu do dolegliwości, przykłady innych specjalistów, dobieranie zabiegu na podstawie diagnostyki czakralnej, jak wygląda, czakry, wskazania do zabiegu, metodyka ogólna dobierania zabiegu do danej choroby, inne zabiegi reiki wykonywane na ludziach. No i oczywiście jest podsumowanie jak na końcu każdego rozdziału. Następnie jest rozdział dziesiąty. I w rozdziale dziesiątym poznasz dodatkowe techniki stosowane w terapii reiki. Poznasz ich zastosowanie, wykorzystanie energii reiki w masażu, uzdrawianie na odległość i zabiegi reiki w intencji. Tutaj będzie też bardzo dużo przykładów z mojego życia i życia moich kursantów. W rozdziale jedenastym są różne ćwiczenia mentalne, rozwój moralny i medytacje z reiki. Te medytacje ja stworzyłam, więc jeśli gdzieś się spotkasz, to znaczy, że ktoś ode mnie skopiował.
No i dowiesz się, dlaczego jest ważny rozwój moralny z reiki, rola wybaczania w uzdrawianiu, wpływ samoakceptacji i miłości do siebie na uzdrowienie, w jaki sposób uwalniać się od szkodliwych emocji, pogłębianie związków z innymi, sobą oraz naturą. To wszystko Ci się przyda do rozwoju duchowego. A następnie w rozdziale dwunastym są techniki przydatne w terapiach i rozwoju. Poznasz podstawy technik relaksacyjnych, medytacji, afirmacji, wizualizacji, huny, metody psychotronicznej, energetyzujące ćwiczenia fizyczne. Przyda Ci się to, aby rozwijać się energetycznie i być jeszcze lepszym w reiki. No i w rozdziale trzynastym poznasz podsystemy reiki i inne formy uzdrawiania energią. Poznasz kundalini reiki, uzdrawianie praniczne, zabieg mesmeryczny, pasy, polarity, leczenie magnetyczne, leczenie ezoteryczne i uzdrawianie duchowe. I to wszystko pomoże Ci porównać reiki z innymi metodami, których też tam zresztą z tego rozdziału się nauczysz. Tak więc tak wygląda właśnie w środku moja książka o reiki. Tak wygląda z tyłu. Zapraszam do czytania i na moje kursy. Linki do zakupu oraz do kursów również darmowego poznasz pod tym filmikiem. Dziękuję.
Feeling alright. Feeling alright. Feeling alright.